Dziś chcę Wam zdradzić jedną z rzeczy, których odkrycie zajęło mi kilka lat, wstyd powiedzieć, bo to jest bardzo prosta i banalna reguła, natomiast ja potrzebowałem kilku lat, żeby ją odkryć i myślę, że to jest jedna z takich życiowych zasad, którą najwyżej cenię w swoim życiu. Ale zanim to, to tylko informacja, że zmieniamy czas publikacji odcinków i zamiast we wtorek rano będą one publikowane w poniedziałek po południu, takie inspiracje jak ta, a te odcinki z rozkminami będą zamiast w piątek rano, w czwartek po południu. Ci z Was, którzy pisali, że już przyzwyczaili się, że oglądają to do śniadania, nadal to będzie możliwe, dlatego właśnie wybraliśmy poniedziałek, żeby uszanować Wasze wtorkowe zwyczaje i tak samo czwartek, żebyście w piątek przy śniadaniu mogli obejrzeć te filmy. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Ola, dzięki za to, że, że podpowiedziałaś, że przydałby się taki odcinek Q and A, czyli pytania i odpowiedzi, więc jak wejdziecie w zakładkę społeczność, to tam czeka na Was ankieta z pytaniem i zbieramy tematy do odcinka Q and A, czyli pytania i odpowiedzi. Możecie pytać o wszystko. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Dawajcie znać, co chcecie, żeby się znalazło w kolejnych odcinkach albo z jakimi pytaniami mam się zmierzyć. A teraz już nasz temat, czyli wielkie odkrycia. Odkrycie, które przyszło zadziwiająco późno, ale jest chyba najbardziej taką skuteczną i ważną prawdą, której w życiu się trzymam i jestem w tym bardziej konsekwentny, polega na znalezieniu kryterium, które książki przeczytać, zastosować, a które wyrzucić do śmietnika i nie powinno być ich żali i nawet okiem nie mrugnę. Których rad posłuchać, a które rady po prostu zlekceważyć. Bo żyjemy w świecie, w którym rad nie brakuje. Jest masa ludzi, masa instytucji, masa książek, masa gadaczy, którzy chcą udzielać nam rad. I czasami te rady są ze sobą sprzeczne. Kiedy na przykład zostałem ojcem, znaleźli się ludzie, niektórzy mówili: Michał, powinieneś w taki, taki sposób wychowywać swoje dzieci. A inni mówili dokładnie odwrotnie, powinieneś wychowywać swoje dzieci w sposób owaki i owaki. Jedni i drudzy mieli niekiedy na to biblijny werset, mieli na to podręcznik pedagogiki, mieli różne rady i teraz co wybrać? Kto z nich ma rację? Tak samo to dotyczy, nie wiem, małżeństwa, pracy, zarządzania finansami. Niektórzy powiedzą, powinieneś postępować z finansami tak i tak, a inni powiedzą, powinieneś z finansami postępować dokładnie odwrotnie. Jedni i drudzy będą mieli na to mądre argumenty i którą radę odróżnić od której. Kiedy zostałem pastorem, niektórzy mówili, powinieneś jako pastor zrobić tak, a inni mówili, powinieneś jako pastor zrobić dokładnie odwrotnie niż mówili tamci. I jedni i drudzy mieli na to biblijne wersety. Jak odróżnić jedną radę od drugiej? Odpowiedź znalazłem w Ewangelii Mateusza. Tekst tam jest od dwóch tysięcy lat, ale w moje życie przyniósł błogosławieństwo dopiero kiedy zacząłem go stosować. Teraz pójdę po Biblię.
Kiedy Pan Jezus daje radę, jak rozpoznawać ludzi, za którymi warto podążać, od rad, których nie należy słuchać, zaczyna takim bardzo ostrym i często cytowanym wersetem. Bądźcie spokojni, zaraz się do niego odniosę. Strzeżcie się fałszywych proroków, przychodzą oni do was w owczej skórze, wewnątrz jednak są drapieżnymi wilkami. Nie chcę w tym filmie sugerować, że ktokolwiek jest drapieżnym wilkiem. To nie jest mój styl rzucanie takich oskarżeń, po pierwsze. Po drugie, myślę, że wokół jest tyle ludzi, którzy wyspecjalizowali się w rzucaniu oskarżeń i rysowaniu wilków w owczej skórze, że trzeba im to zostawić, bo naprawdę osiągnęli w tym perfekcję. Dalej bardzo ważna rzecz w tym wersecie. Rozpoznacie ich po owocach, bo czy zbiera się winogrona z cierni albo figi z ostu? Podobnie każde drzewo wydaje dorodne owoce, a drzewo zepsute owoc bez wartości. Dobre drzewo nie może wydawać marnych owoców, a drzewo zepsute dorodnych. Każde drzewo, które nie wydaje dorodnych owoców, wycina się i wrzuca do ognia. Rozpoznacie ich zatem po owocach. I to jest proste kryterium. Kiedy ktoś daje mi radę i mówi na przykład: Michał, powinieneś jako pastor robić to i to, to ja zadaję sobie pytanie, jakie masz, człowieku, owoce w swoim życiu? Bo jeśli rozwaliłeś dwie społeczności, które prowadziłeś, teraz jesteś w trakcie rozwalania trzeciej i dajesz mi rady, to ja nie chcę być w miejscu, do którego prowadzą twoje rady. Po prostu nie chcę być. Mimo że nieraz one brzmią bardzo mądrze, poparte są biblijnymi argumentami i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeśli wokół ciebie, a służba Bogu jest w moim życiu szalenie ważną rzeczą, jeśli wokół ciebie ludzie poznają Jezusa, wiążą z Ewangelią swoje życie, wzrasta w nich taki chrystusowy charakter, wzrastają w naśladowaniu Jezusa, w zaufaniu Bożemu powołaniu w swoim życiu, w tym jak naśladują Jezusa w okazywaniu miłości i przebaczenia, to ja chcę się od tego Ciebie uczyć. W jaki sposób potrafisz innych zachęcić do naśladowania Jezusa, w jaki sposób w Twoim życiu te owoce stawania się takim jak Jezus, bo to oznacza słowo naśladowanie, rosną tak dorodne. To jest proste. Owoce. Owoce są najważniejszym kryterium, które mi pozwala z jednej strony z uwagą słuchać rad i szukać rad, jak po pewne rzeczy w swoim życiu sięgać, a z drugiej strony owoce są tym kryterium, które pozwala mi pewne rady wyrzucać do śmietnika i nawet mi powieka nie mrugnie. W ogóle mi nie żal. Więc w uproszczeniu i podsumowaniu jedna z najważniejszych zasad, którymi się w życiu kieruję, i obojętnie czy to dotyczy wychowania, małżeństwa, rodziny, służby, pracy, zarządzania finansami. Zanim kogoś posłucham, zadaję sobie pytanie, czy chcę mieć Twoje owoce w moim życiu? Jeśli chcę mieć Twoje owoce w moim życiu, to otwieram się na to, czego mogę się od Ciebie nauczyć. Jeśli nie chcę, sorry, ale No way. Nie ma szans, żebym chciał posłuchać rad, których ty w swoim życiu nie sprawdziłeś, albo które w twoim życiu zamiast radości i pokoju zrodziły frustrację, zgorzknienie, strach, wrogość czy niechęć. Nie chcę takich owoców. I to nie jest kwestia, wiecie, obrażania się, wynoszenia czy, czy cokolwiek, jakiejś pychy czy zamknięcia. To jest kwestia duchowej odpowiedzialności za moje życie, za jakość mojego życia. Ja wiem, jakie owoce chcę w swoim życiu i po prostu biorę za to odpowiedzialność. I to jest jedyne kryterium. Owoce to jest jedyne kryterium. Tym kryterium nie jest edukacja. Wśród ludzi, których życie podziwiam i od których się uczę, są ludzie bardzo wyedukowani, którzy pracy naukowej w jakiejś dziedzinie poświęcili swoje życie, zdobywając tytuły naukowe, a z drugiej strony są ludzie, którzy nie mają żadnego formalnego wykształcenia, ale mają w swoim życiu owoce. Więc kryterium owoców jest dla mnie ważniejsze niż kryterium formalnego wykształcenia. Kryterium owoców jest dla mnie ważniejsze niż kryterium pozycji czy statusu zawodowego, miejsca w hierarchii. Kiedy się tym dzielę, to nie chcę powiedzieć, że to jest takie kryterium, wiecie, sukcesu. Nie. Kryterium owocności to nie jest kryterium sukcesu. Jeśli owocem nie jest sukces, ale Chrystusowy charakter, to szukam tych owoców zarówno wśród ludzi, którzy osiągnęli sukces i ich służba jest rozpoznawalna, ale bardzo często Chrystusowy charakter, taki naprawdę Boże usposobienie, które mi imponuje i które podziwiam, świętość, uniżenie, pokorę, znajduję wśród ludzi, którzy są zupełnie nierozpoznawalni i to ja muszę włożyć pewien wysiłek, żeby ich odszukać i zobaczyć, wow, imponuje mi ich serce i Boża atmosfera, którą wokół siebie rozsiewają. I to, co mówię, może nie znaleźć żadnego praktycznego zastosowania, jeśli pozwolimy sobie na zamieszanie w definicji tego, czym jest owoc. Dla mnie jest proste, nie, ja wiem, jabłko to jest owoc, gruszka to jest owoc, yy, natomiast pietruszka, seler to jest warzywo. I tutaj niespodzianka, bo pomidor z botanicznego punktu widzenia to owoc. W sklepie i w handlu mówimy, że to warzywo, ale pomidor to nie tylko owoc. To, uwaga, mięsista jagoda. Ja bardzo lubię pierogi z jagodami, ale nie chciałbym, żeby botanik zrobił mi pierogi z pomidorami. Więc podręcznik z botaniki to jedno, a książka kucharska to drugie. Pierogi z jagodami to wolę, żeby były pierogi z jagodami, a nie pierogi z pomidorami. I dlatego tak ważne jest w naszym życiu, żeby zdefiniować, czym jest owoc, którego szukamy. Podam przykład z wychowania. Jeśli jako rodzic chcę, żeby moje dzieci się mnie bały, to rzeczywiście jako rodzic będę szukał i znajdował takich rodziców, od których będę chciał się uczyć, którzy jak wchodzą do pokoju swojego dziecka, to ono nagle milknie przestraszone. Ale jeśli owoc zdefiniuję jako właśnie dziecko, które ma wysokie poczucie bezpieczeństwa, ma poczucie własnej wartości, czuje się bezpiecznie w, sw- w obecności swoich rodziców, podejmuje dojrzałe decyzje, ale nie pod presją, ale dlatego, że jest w tym samodzielne, podejmuje decyzje, z których rodzice są dumni, ufa rodzicom, nie ma lęku przed rodzicami. Jeżeli to jest owoc, którego szukam, to jak będę się zachowywał, będę szukał takich dzieci albo takich wychowanych dorosłych, a potem po gałązce, kiedy znajdę owoc, znajdę ich rodziców i spytam tych rodziców, jak to zrobiliście. Ale ważne jest, żebyśmy zdefiniowali, co jest owocem.
Jeżeli dla ciebie owocem chrześcijańskiego życia jest poobrażanie sąsiadów i utrata wszystkich znajomych, no to to ciebie doprowadzi do ludzi, którzy takie owoce rodzą. Jeżeli dla mnie owocem Ewangelii jest pokój, a nie strach, jest radość, a nie frustracja, jest siła, a nie zmęczenie, to ja będę po owocach szukał ludzi, którzy właśnie w taki sposób żyją, którzy nie są sfrustrowani, zmęczeni, zgorzknieni, ale są radośni, silni i ich życie pociąga innych do Ewangelii, a nie produkuje takiej postawy, jeśli to jest chrześcijanin, to ja z chrześcijaństwem nie chcę mieć nic wspólnego. To uważam, że to jest naprawdę kiepski owoc, zgorzkniały owoc. I ja takich owoców w swoim życiu nie chcę mieć. I to dotyczy każdego aspektu naszego życia. To nie dotyczy tylko tego obszaru, nie wiem, służby i chrześcijaństwa. Znajomy kiedyś mi opowiadał, jak pakował się w straszne finansowe tarapaty. I, i ja się spytałem go, co go do tego doprowadziło, a on myśląc, że nie wiem, podzieli odpowiedzialność między, między swoich doradców, powiedział, nie byłem w tej decyzji sam. Ale spytałem trzy osoby i to były szanowane, ważne osoby w jego życiu, ale na innej płaszczyźnie szanował ich dokonania. On mówi, poradziłem się tych trzech osób i one mi doradziły takie, a nie inne decyzje. I wtedy przyszło mi do głowy tylko jedno pytanie, które dobrze ilustrowało absurdalność tej sytuacji. Czy wśród tych trzech osób, które poprosiłeś o radę, chociaż jest jedna, której owoce chciałbyś mieć w swoim życiu w dziedzinie finansów? On mówi, no wiesz, oni są dla mnie ekspertami, ale w zupełnie innych dziedzinach. A ja się pytam, ale finanse, czy to jest dziedzina, w której rzeczywiście chcesz mieć takie osiągnięcia, jak mają te osoby? I powiedział, absolutnie nie. Ja mówię, więc nie możesz się dziwić, że chciałeś w swoim ogrodzie wysiać tulipany, ale poszedłeś do ludzi i oni dali ci nasiona perzu. Więc nie dziw się, że kiedy wysiałeś te nasiona, po kilku miesiącach po prostu zbierasz perz zamiast tulipanów. To jest jedna z najważniejszych rzeczy i jedna z najważniejszych kryteriów. Owoce. Owoce. Ostatnio odbyłem taką rozmowę. Ktoś podszedł i mówi, Michał, nie zgadzam się z niczym, co mówisz. Okej, każdy ma do tego prawo. Mówi, nie zgadzam się z niczym, co mówisz i zaczyna punktować punkt za punktem, a ja mówię, o, masz do tego prawo. Usiądę obok ciebie i skorzystam z każdej twojej rady i zastosuję każdą twoją wskazówkę, jeśli tylko przekonasz mnie, że twoje poglądy i twój sposób bycia prowadzi do owoców, które ja chcę mieć w swoim życiu. Że ludzie wokół ciebie chcą poznawać Jezusa, że ludzie wokół ciebie zainteresowani są twoją relacją z Bogiem i ludzie wokół ciebie pod wpływem twojego świadectwa i twojej obecności chcą odkrywać, w jaki sposób Ewangelia przychodzi z ratunkiem w życie każdego człowieka. Jeśli widzisz takie owoce w swoim życiu, to przyjdę i z ołówkiem będę spisywał każdą radę i każdą wskazówkę, której możesz mi udzielić. Ale jeśli twoim jedynym owocem twojego zaangażowania w służbę Bogu jest to, że ludzie wokół ciebie myślą sobie, jeśli on jest chrześcijaninem, to ja z chrześcijaństwem nie chcę mieć nic wspólnego, to Przepraszam, ale ani milimetra mojego umysłu czy mojego serca nie chcę dać twoim przekonaniom. Proste kryterium. Owoce. Owoce. I tak jak powiedziałem, dla mnie najważniejsza rzecz jest zdefiniowanie tego, co jest owocem. Pierwsze i najważniejsze. Jestem chrześcijaninem, a to znaczy, że Jezus powołuje mnie do naśladowania. Więc owocem jest naśladowanie Jezusowego charakteru. Sposobu, w jaki Jezus uczył swoich uczniów kochać Boga, uczył ich relacji z Ojcem. To jest owoc. Naśladowanie Jezusa w sposobie, jaki okazywał ludziom wokół miłość i przebaczenie. Naśladowanie Jezusa w sposobie, w jaki Jego życie zdeterminowane było przez zaufanie Bogu i przez powołanie. Tego chcę się uczyć. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, wierzę Ewangelii, że dobry pasterz przynosi owcom życie w obfitości. To nie oznacza życie w sukcesie, to nie oznacza życia bez problemów. Ale w obliczu problemów czy wyzwań, jakie przynosi codzienność, ja chcę uczyć się od tych, którzy potrafią żyć z radością, spokojem, z zaufaniem w Boże prowadzenie, a nie potęguje się w ich sercu zgorzknienie, frustracja, wrogość, strach czy niechęć wobec swojego życia czy ludzi wokół. To są proste rzeczy. I kolejną rzeczą, którą czytamy w Ewangelii, to wezwanie Jezusa do uczniów, aby szli na cały świat i czynili uczniami wszystkie narody. Więc znowu, szukając ludzi, którzy są owocni w swoim życiu albo mają to, jak przeczytaliśmy w Ewangelii Mateusza, dorodne owoce, to ci, którzy pomagają innym w naśladowaniu Jezusa, czyli w stawaniu się podobnym do Jezusa, bo to oznacza słowo naśladować. Czyli zachęcają, inspirują do większego zaufania Bogu, do życia z Bogiem innych ludzi, ludzi wokół siebie, a nie zniechęcają ich do chrześcijaństwa. Mówią o miłości, która przyciąga, a nie formułują oskarżenia, które odpychają. To są proste rzeczy, natomiast myślę, że to kryterium owoców to nie jest moje własne kryterium, tego nie wymyśliłem sobie ja, to powiedział Pan Jezus. Że kiedy jesteśmy skonfrontowani z sytuacją dobrych i złych rad, prawdziwych i fałszywych komunikatów, po owocach rozpoznajemy. Po owocach rozpoznajemy, nie po tytułach, nie po stanowiskach, nie po erudycji, nie po tym poznajemy, poznajemy jedynie po owocach. Zanim posłucham czyjejś rady, obojętnie czy to dotyczy finansów, duszpasterstwa, wychowywania dzieci, rodziny, tego jakim jestem mężem, czy zarządzania finansami, jedno zadaję sobie pytanie, zanim posłucham Twojej rady, czy chcę mieć Twoje owoce w swoim życiu? Jeśli tak, w pokorze usiądę i z notatnikiem będę spisywał każdą wskazówkę i każdą poradę. Jeśli nie, nie miej do mnie żalu, że nie chcę słuchać tego, co masz do powiedzenia, kiedy nie chcę mieć Twoich owoców. Ja po prostu nie chcę dojść do miejsca, w którym Ty jesteś. Stosuję taką radę, jest mi z tym bardzo dobrze i mam nadzieję, że to dla Was będzie pomocne. I mówiąc o owocach, nie mówię tutaj, wiecie, o sukcesie.
Nie mówię szukaj porad dotyczących wychowania u autorów bestsellerów. Nie mówię ucz się chrześcijańskiej duchowości od najbardziej rozpoznawalnych kaznodziejów i duszpasterzy, ale mówię znajduj ludzi też obok siebie w małych, prozaicznych rzeczach. Ludzi, którzy są może w twojej wspólnocie, twoi sąsiedzi, którzy wychowują dzieci w taki sposób, który tobie imponuje. Osoby, które swoim charakterem dają świadectwo takiego w pokoju, zwykłego życia z Jezusem, życia z Bogiem w pokoju. To są małe rzeczy, to są małe, prozaiczne rzeczy, z których utkane jest nasze życie. Więc nie mówię tutaj o dużych i spektakularnych sukcesach, ale małych, prozaicznych rzeczach, które sprowadzają Boże Królestwo na ziemię i z których utkane jest nasze życie. Po owocach rozpoznawajcie i nie dajcie się oszukać. Miejcie dobry dzień.